No to właśnie jestem ja, król Biebrzy, Krzysztof Kawenczyński. Mieszkam tu w Biebrzańskim Parku Narodowym, we wsi Budy właśnie. No i wyobraźcie sobie, mam dużo piesków. No i któregoś dnia tutaj zawitała Fundacja Zwierz, przedstawiciel tej fundacji. Za parę dni, jak zobaczyli, co ja tutaj mam, patrzę, a na podwórku stoi 20 bud. Bo też mieszkam w takiej budzie, no bo miejscowość się nazywa też, to zbieg okoliczności Budy i budy psie są. No pomysł tutaj przeprowadzenia się nad Biebrzę to się narodził dosyć dawno, w latach jeszcze 70. Kiedy tu po raz pierwszy przyjechałem, zobaczyłem te strony nad biebrzańską krainę, tutaj pełną przyrody, dzikiej natury. No i było to takie pustkowie i dlatego zakochałem się w tym terenie. No piękne krajobrazy, ptaki, są łosie, są bobry, są wilki, no i są też ptaki przeróżne, także tutaj jest nadzwyczaj pięknie i dlatego no jakoś się zakochałem i postanowiłem tu, że tutaj kiedyś jeszcze wrócę. I tak po 20 latach właśnie tak się to marzenie spełniło. Wcześniej pracowałem w antykwariacie, w międzyczasie zajmowałem się starymi książkami, ale też przyrodniczymi właśnie. No i tak zakochałem się w tym terenie tutaj, że do dzisiaj tutaj tkwię od lat 27. Przybłąkały się inne pieski, kolejne i coraz więcej. Potem przyszła krówka, ktoś mi podrzucił krówkę, też w prezencie. Potem następna i tak stado się rozrosło do takiego dosyć dużego, bo czasami było i 30 psów i koni było około 10 zawsze. Także taki dom bez zwierząt, no to jest taki martwy dom. Kocham zwierzęta i nie wyobrażam sobie życia bez nich. To bardzo dziękuję za te budy w imieniu piesków oczywiście, no sam nie będę w nich spał, aczkolwiek nic nigdy nie wiadomo.